Jak używać kodów promocyjnych w Poly AI? Jeśli jeszcze nie pobraliście Poly AI, musicie ją pobrać. Jeśli nie możecie znaleźć Poly AI w swoim sklepie Google Play, przejdźcie bezpośrednio do sklepu Google Play i wpiszcie Poly AI. Więc Polybuzz to wcześniej aplikacja Poly AI. To tak naprawdę ta sama aplikacja, ale inna aplikacja. Przeszli z Poly AI na Polybuzz. Upewnij się, że masz aktualną wersję Polybuzz, wcześniej znaną jako Poly AI, aby uniknąć przyszłych problemów. Następnie przejdź do swojego profilu, który znajduje się w dolnej prawej części. W prawym górnym rogu znajdziesz ikonę koła zębatego. Dotknij jej i zobaczysz te opcje tutaj. Przygotuj swój kod i naciśnij kod promocyjny. Jak widzisz, musisz się zalogować lub zarejestrować, aby móc wpisać kod i skorzystać z kodu, który chcesz użyć. Po pomyślnym zalogowaniu się możesz wpisać swój kod. To wszystko. Tak korzystasz z kodów promocyjnych w Poly AI.